Cześć! Robię remont swoich zębów. Słuchajcie, dzisiaj nastał ten dzień, w którym założyłam aparat Invisalign. Jak widzicie, jest on prawie w ogóle niewidoczny. Fakt faktem świecą mi się tak trochę zęby, bo jest to plastik, ale podejrzewam, że z czasem jak będę nosić tą nakładkę, to po 2-3 dniach ona już pewnie trochę zmatowieje. Teraz jest taki efekt glam, <laughs> można powiedzieć, ale z daleka nie widać, trochę seplenie, naturalnie tak nie mówię, ale to dlatego pewnie, że muszę się jeszcze przyzwyczaić do tego aparatu, tak przynajmniej ortodonta mówił. No i aparat mam teraz w sumie chyba czwartą godzinę, więc jeszcze tak na świeżo chcę Wam powiedzieć, jak to wszystko wygląda, ale póki co nic mnie nie boli, nic mnie nie obciera. Mam poza aparatem, nie wiem, czy to będzie widać, takie attachmenty z kompozytu. One są takie przeźroczysto-białe, takie mleczne. I one są po prostu przyczepione na stałe do zębów lampą. No są światło utwardzalne i one są po to, te attachmenty, aby ten aparat precyzyjniej się trzymał zębów i one też, żeby lepiej pracowały, lepiej się przesuwały i szybciej w sumie, podobno ten proces trwa, kiedy te attachmenty są, niż jak ich nie ma. No i co? Wam pokażę, jak wygląda mój pakiet. Dostałam pakiet w takiej torebeczce i najważniejszą rzeczą jest to pudełko, w którym macie po prostu wszystkie kolejne nakładki ponumerowane. Ja już pierwszą mam założoną, więc tutaj mam dwójeczkę z, jak widzicie, z 33. Ja mam łącznie 33 nakładki, natomiast 30 nakładek jest takich, których przesuwa zęby, a 3 ostatnie są takie, które mają podtrzymywać ten ostatni efekt i one są po to, że jakby się okazało, że będzie trzeba dodrukować nakładki i przedłużyć ten proces leczenia, no to one są po prostu na te 3 tygodnie, kiedy się oczekuje na te jakby kolejne nakładki, które mają zęby przesuwać. No i tak się może wydarzyć, z tego co mi ortodonta powiedział, bo to jest kwestia tego, w zależności od jakby preferencji szczęki, jak ona będzie pracować, I czy ja z tego końcowego efektu, no i ortodonta <laughs> będziemy wspólnie zadowoleni, czy jeszcze coś będziemy chcieli poprawić. Natomiast ten dodruk nakładek jest w tej cenie podstawowej, przynajmniej ja mam taki pakiet, w tej cenie podstawowej, którą ja mam w tym pakiecie. I sprawa wygląda tak, że płaci się tak naprawdę za Invisalign raz i wszystkie wizyty są w cenie. Wszystkie ewentualnie jakieś poprawki, jeżeli by jakiś attachment odpadł, chociaż to podobno rzadko się zdarza, ale może się tak zdarzyć, też jest w cenie. Ja będę też miała, bo ja mam dość tu na dole zbite zęby i one się nachodzą na siebie i mam dość ciasno, więc będę miała też tak te przestrzenie międzyzębowe troszeczkę szlifowane. Jakby cały ten proces jakby jest w tej podstawowej cenie i to, co akurat jest w moim pakiecie, no to jest taka jeszcze 5-letnia gwarancja na utrzymanie jakby tego efektu po leczeniu. I jeżeli się okaże, że cokolwiek się przesunie, oczywiście trzeba się stosować, jakby robić stałe kontrole, później nosić retencję, więc trzeba sobie <laughs> tego pilnować, ale jeżeli się do tego wszystkiego stosujemy, a cokolwiek by się zmieniło w zębach, zaczęłyby wracać na swoje miejsce, to my możemy wznowić ten proces leczenia i dodrukowują te nakładki i to jest taka, powiedzmy, obietnica tego Invisaligna, że przez 5 lat jakby ten efekt ma się utrzymać, a jeżeli cokolwiek się zacznie dziać, no to oni to jakby naprawiają w tej cenie, która jest podstawowa, którą na początek płacimy. No i drugą rzecz, którą dostałam w takim firmowym woreczku <laughs> i designerskim pudełku, to jest taki pakiet, z którego w sumie najważniejsze jest pudełeczko, w którym przechowujemy nakładki, no bo wiadomo, jak jecie, to jest podstawa. Aparat ściągamy do jedzenia, do picia jakiś, no czegokolwiek innego niż woda, bo jedynie w tych nakładkach tak naprawdę możemy wodę pić. Jak jecie, jak pijecie coś innego niż wodę, to ściągamy nakładki, no i nakładki ściągamy do mycia zębów w ciągu dnia, rano, wieczorem. I jak po jedzeniu też nakładamy z powrotem te nakładki, no to aparat trzeba przede wszystkim przemyć, przepłukać i umyć szczoteczką dokładnie zęby, zanim go założymy, żeby nic nie zostało. No bo wiadomo, jak jeszcze to zamkniemy w tej koszulce no, i zostaną nam jakieś resztki z jedzenia, to tam cuda mogą się zacząć dziać. Więc pudełeczko mamy zawsze przy sobie. Ja na co dzień noszę taką małą nerkę, małą torebeczkę, więc cieszę się, bo już sprawdziłam, mieści mi się to do niej. To, co jest w zestawie, to jest jeszcze taki, powiedzmy, zaczep, kluczyk <laughs> jakby do ściągania tych nakładek. Ja to w klinice mojej ortodontycznej próbowałam i próbowałam też palcami sobie te nakładki paznokciami gdzieś tam podważać i jest to o wiele łatwiejsze, przynajmniej dla mnie, te podważanie paznokciami niż tym, bo tak czuję wtedy pod palcem, że mam nad tym kontrolę, wiem, co się dzieje, a tutaj jednak to jest takie nie do końca. Ja mam krótkie, jak widzicie, paznokcie i daję sobie z tym radę. Natomiast wiadomo, no jak ktoś się boi, że poniszczy paznokcie czy coś, u dziewczyn to ma znaczenie, no to na pewno ten kluczyk się przyda i on się do tego opakowania tam do środka mieści. I to, co jeszcze jest w zestawie, to są takie saszetki ze środkiem czyszczącym do aparatu i je się używa jakby na przykład aparat nam się zafarbował, bo nie wiem, bo przez przypadek zjemy nagle zupę buraczkową i zapomnimy aparat ściągnąć i może nam się zafarbować, to wtedy próbujemy to tym czyścić. Ale to jest takie awaryjne, raczej się tego podobno nie używa. Z tego co, znaczy, no, powinniśmy po prostu pamiętać, żeby ściągać ten aparat i nie jeść nic barwiącego i będzie ok. No i to jest zestaw taki podstawowy, który każdy dostaje na start. I oczywiście jeszcze do tego wszystkiego jest aplikacja z Invisaligna dedykowana, która ułatwia przede wszystkim pamiętanie, kiedy te nakładki mamy zmienić, bo zmienia się co 7 dni. No ale oczywiście wiadomo, możemy, nie wiem, <laughs> zapomnieć w natłoku obowiązków, że to jest właśnie ten dzień, w którym musimy zmienić tą nakładkę. Dlatego aplikacja wysyła nam powiadomienia. Jest tam też taka fajna opcja, kiedy my nie nosimy nakładek, bo jemy na przykład, albo nie nosimy, bo czyścimy zęby, albo nie nosimy, bo nie wiem, mamy jakieś wystąpienie i chcemy działać bez nakładek, żeby się nie seplenić tak jak ja teraz, chociaż mam nadzieję, że to mi nie tak powiedziałam, no to w tym momencie mamy tam taki zegar do uruchomienia, ile tych nakładek, jak długo ich nie nosimy. Ogólnie w ciągu dnia minimum musimy je nosić 22 godziny. Czasami piszą, że 20 godzin, ale raczej z tego, co mi ortodonta powiedział, to jest te 22 godziny, czyli tak naprawdę 2 godziny w ciągu dnia macie na zjedzenie wszystkich posiłków i na porządne umycie zębów na higienizację. A poza tym cały czas nakładki mamy, bądź ewentualne wystąpienia jakieś publiczne i wtedy albo rozmowy, jak macie jakieś ważne gdzieś i nie chcecie być w nakładkach, no to trzeba sobie ten czas odliczać. I jeżeli się zdarzy tak, że my dłuższy czas ich nie mamy, no to w tym momencie trzeba ten proces leczenia daną nakładką, danym etapem przedłużyć. I nie przedłużyć podobno o ten czas, który myśmy nie nosili, czyli jak nie nosiliśmy 5 godzin, to po prostu 5 godzin dłużej nosimy, tylko tamto się wydłuża od razu o kilka dni. No ja takich sytuacji nie przewiduję, raczej chcę się pilnować z tym, żeby je nosić cały czas, tak jak to jest wskazane, ale jeżeli by się tak zdarzyło, no to ja akurat w swojej klinice mam takiego opiekuna, do którego wtedy dzwonię i czy piszę przez aplikację i opiekun mi wtedy mówi, o ile trzeba wydłużyć proces noszenia danej nakładki. Jeżeli na przykład nie miałam na zębach nakładek przez te przysłowiowe 5 godzin, jak już tego czasu używamy. I tak to mniej więcej wygląda. Ja powiem szczerze, na razie jest ok. Na razie no mam takie dziwne uczucie, no bo jednak taki dystans mi się zbudował pomiędzy zębami, no bo to ma jednak swoją jakąś tam grubość i na pewno jest inaczej w buzi, ale nie czuję żadnego dyskomfortu. Czy to przyjemne jest, no to ciężko powiedzieć, no bo <laughs> mamy jakąś ingerencję, mamy zupełnie co innego w buzi niż mieliśmy dotychczas i no nie jest to jakoś mega przyjemne, ale nie jest to też dyskomfortowe, da się z tym funkcjonować, da się z tym w miarę normalnie mówić, jak widzicie. No ja słyszę to seplenienie, ale Wy może nie słyszycie aż tak. No dla mnie jest porównanie z tego dnia wczorajszego przed nakładkami teraz. Troszeczkę się ślinie, ale podobno co naturalne to też przechodzi. Jest takie dziwne uczucie też, że w ten aparat ślina wchodzi i tak pomiędzy tą nakładką a zębami tak ona przychodzi, można sobie ją tak przepuszczać. To też jest takie dziwne uczucie, takie nietypowe. Ale na razie jest ok, jestem mile zaskoczona, bo miałam dużą obawę przed tym, że coś będzie mnie bolało. Miałam też dużą obawę przed tym, że attachmenty będą mnie obcierać. No teraz trudno mi powiedzieć, czy one obcierają, czy nie, bo na razie teraz po powrocie do domu jadłam już jeden posiłek, ale taki powiedzmy nie twardy, tylko coś sobie takiego w miarę rzadkiego zjadłam, więc więc też nie gryzłam jakoś dużo. Z tego, co od znajomych słyszałam, no to zdarzają się na początku obtarcia jakieś tam na dziąsłach na początku z tych attachmentów, ale ja też prosiłam ortodonta o to, żeby, i to też możecie zrobić, żeby on mi fajnie wypolerował te attachmenty, żeby nie były one takie ostre. I to zrobił i mam nadzieję, że to zadziałało i nie będę miała tego problemu, że nie będę miała żadnych tam w środku ran po prostu. No i cóż, dajcie znać, jakie Wy macie doświadczenia z tego typu aparatem, czy zastanawiacie się nad założeniem takich nakładek, czy może nosiliście, jak Wasz ten proces leczenia przebiegał, albo jakie macie pytania, jeżeli jesteście jeszcze przed założeniem i zastanawiacie się nad tym. Ja powiem szczerze, ja z decyzją założenia aparatu dość długo się zmagałam. Też ze względów finansowych, no bo nie jest to tania rzecz, umówmy się, ale porównywalna, jak się policzy wszystkie koszty aparatu takiego stałego, tradycyjnego. Więc no tylko to jest kwestia tego, że to musimy tu naraz zapłacić, a tam to jakoś się rozkłada w czasie, bo każda wizyta kosztuje, jakieś wymiany zamków i tak dalej, a tutaj to naraz trzeba zapłacić. Natomiast powiem szczerze, że na razie jestem na tak. Mam też, gdzieś tam robiłam duży research i porównania z innymi aparatami nakładkowymi, z innymi nakładkami. I Invisalign mnie najbardziej przekonał z kilku powodów. Przede wszystkim z powodu stałej opieki ortodontycznej i akurat klinika, do której trafiłam z polecenia, no bardzo, ma takie bardzo proklienckie podejście do pacjenta i wszystko jakby od początku do końca mi wyjaśnili, bo ja też przed tą decyzją, no to już miałam natłok takiej informacji, gdzieś tam w internecie czytałam, różnych znajomych pytałam i było tego tak dużo, że ciężko wyfiltrować, co jest tak naprawdę, no, co jest prawdą w tym wszystkim, tak? Robiłam też porównanie z innymi nakładkami, które są tańsze, ale nie mają na przykład tak dobrej opieki ortodontycznej albo w ogóle nie mają attachmentów, a te attachmenty podobno są też z tego, co ja się dowiedziałam, dość ważne, bo one pozwalają precyzyjnie przesuwać te zęby, a nakładki, które nie mają tych attachmentów, one tak trochę to robią, powiedzmy, pi razy oko, <laughs> można to tak ująć. Więc zdecydowałam się na, powiedzmy, rozwiązanie, które jest trochę droższe, ale takie dla mnie przynajmniej pewne i mam takie poczucie, że to była dobra decyzja, że akurat się zdecydowałam na Invisalign. No dobra, to ja już nie przedłużam, dajcie mi znać, jak to u Was wyglądało, bądź jakie są Wasze plany związane z aparatem ortodontycznym. No i będę czekać też na Wasze pytania, na które z chęcią w kolejnych odcinkach odpowiem. Subskrybujcie mój kanał, zapraszam Was do obserwowania. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.